Siemanko wszystkim, tu xAMIKON, a to jest kolejny odcinek zabawy na modach. Jak widać, jestem już ubrany, gotowy do akcji, mieczyk w dłoni. To dlatego, że dzisiaj idziemy zwiedzać jaskinię i powydobywać trochę materiałów. Jak widać, tutaj już wbudowałem sobie yy, magazyn. Taki będzie, tu widać, o, jakieś rzeczy już są. Tu też, tu mamy troszkę copper ore, o, węgla, ale nadal, o, tu jest sporo zombie head. O, założyć jak... Ej, dobre, dobre. Okej. Okay. Zmieńmy tą główkę na to. Dobra, to tutaj się trochę mam jedzonka. Tak, jeszcze tam mi się pamiętam z tego, co to tutaj. Jeszcze wypala mi się. O, tyle wystarczy, niech reszta się wypala. Dobra. Ok, co my jeszcze potrzebujemy do wzięcia, to mamy. Tu troszkę tego mamy. Jedzonko jest. Crafting table też jest. Metal, jeszcze dodatkowa zbroja. Coś. Nie? Wszystko jest, wszystko jest dobra. Ok, to idziemy na jaskinię. Dobra. Tą tutaj szczelinę to zostawię sobie na, na następny odcinek, a w tym odcinku zejdziemy tam. Przynajmniej zaczniemy. Zobaczymy, co tam znajdziemy fajnego. Tu, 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 tu też jest jakieś zejście. O. A, tu nie. Ja miałem plan na tamtą. Dobra. Tu był... Diament jest. O. Hmm. No dobrze. No to co? No to hop. <laughs> Już od razu tak diaksa znalazłem. No okej. Dobra, wydupmy go. O shit, o shit! O. O kurwa. O fuck. <laughs> What the fuck? No, weźmy to. Co tam jest? Ja pierdzielę. Wow! <laughs> Ale bym się zwalił.
Dobra, słuchaj. Nie, ja tam nie. Idę na górę. Uuu. Jestem ciekaw, czy dam radę wyjść w ogóle stąd. O, to się tak ślizga po wodzie fajnie można. O. Dokładnie tak. Ale mamy diaksa. Tak, bierz diament. O, już tam coś jest. Czy tu kiełbasi jeden wredny. No, chodź tu. No, chodź tu, Mendo. No, no ty. Okej, dobra, zabite. Uj, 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 uj. Tlenu nie mamy, nie mamy. Dobra. O, chcę wyjść stąd, chcę wyjść. Okej. Jo. Ale było. Dobra, to jest bardzo ważne. Tak. Dobra. O, o, już widać, już są te copper ore. Jeszcze nie wiem, do czego on służy, ale wydobędziemy go. Hm. Mam nadzieję, że do przyszłego odcinka ogarnę i będę wiedział już, co mogę z tym robić. No, tu coś też widziałem podobnego do diamentów, ale to nie są diaksy. To jest... Co to jest? Tin ore. Dobra. Też jest... A tam na dole coś jest? Nie, tu jest gravel. Okej, dobra, idziemy na górę, na górę, na górę. Dobra. No. O. No chodź tu, chodź, to są pierdziki. O, tam jest fajny witch. Tak. Okej. Dobra, nic więcej nie ma takiego. Rozświetlimy troszkę. Heh. Fajna jest ta modyfikacja, tam gdzie się tak... Jak nie mam zapałki, to ciemno. Jak wezmę, to się pali światło. O, tak właśnie. Fajna. <laughs> Nie trzeba wszędzie stawiać pochodni, żeby sobie rozświetlić teren. Z tego co yy, wiem, to w tej modyfikacji też można zrobić coś takiego, że ubierzesz się złotą zbroję i ona też rozświetla. Także myślę, że... Oj! Oj! Hm. To spróbujemy potem kiedyś zrobić. Może złotą zbroję. Jak znajdziemy złoto. Hm. Na razie wydobędziemy sporo metalu i węgla. Zobaczymy, co tu jeszcze znajdziemy. O, węgiel. Dobra.
Okej. Trochę nudne to jest zbieranie, ale będziemy mieli sporo zasobów, to będzie od razu lepiej. Dobra. I tu jeszcze. Okej. Okay. Tu jest. Dobra. Dobra. A tu co mamy? Jeszcze koper. Trochę kopru. No dobrze. Okej. O, sobie lata. No, weźmiemy jeszcze. A tam, co tam jest? Uuu. Dobra. Ale na razie chyba pójdziemy tamtą część, ogarnijmy całą. Tutaj mnie na razie nie interesuje, ale tam zejście na dół mnie bardzo... Oj! Idzie ten. Co to jest? Cookie Monster! Cookie Zombie! Ale nie jest taki silny, jak myślałem. Hmm. Już kurde, no zawsze w jakąś dziurę muszę wpaść, no. Już normalnie. Opla, tu było to. Okej. Że to wydobędziemy. I idziemy w dłon, w czeluście. Okej. Dobra, schodzimy na dół. Eee, sobie uporządkuję tutaj jeszcze to, co mi jest potrzebne. Zrobimy tak. I teraz tak, jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Dobra. O. Dobra, to wydobędziemy. Żelazo się bardzo przyda nam do robienia różnych rzeczy. Z najważniejszego chyba tutaj budowania. Narzędzia, z czegoś trzeba robić. Okay. Zresztą to chyba jest jeden z ważniejszych surowców, które będzie nam potrzebne. No, tak, idziemy, idziemy, idziemy. Okej, zobaczymy tutaj. O. Wow, ale super. No, no ty. Pięknie. To sobie się... Ale fajne. Super. Ja lubię takie szczeliny. Zawsze można coś fajnego nie znaleźć. Okej.
Dobra. No to głównie chyba będzie odcinek taki, że ja tu będę sobie zbierał te wszystkie surowce. Taki nudny. Nic ciekawego się pewnie będzie działo? Może, a może, może, może. Chodź tu. Byś ty jedna. Mendo, ty jedna brzydka, ty. Brzydki. Brzydki kościej. Tak. Ale tu głęboko. <laughs> Dobra, dobra, dobra. I o. Nie tak to miało być. No ale okej. Idziemy na górę, na górę, na górę, na górę, wyżej. Gdzie jest to wyjście? Kurde. O tu. Dobra. Okej, no to schodzimy niżej. A niżej nic. Dobra, nie chce mi się tam już kopać dalej. Dobra. Dobra, to będziemy jeszcze to tutaj wszystko. Ładnie. Sporo, sporo, sporo surowców, sporo. Uj, ała, ała, ała. <laughs> Bolało. Okej, tu mamy. Okej, okej. Dobra. Co to jest? Zombie. No, trzy. Nie wiem, co to znaczy. Nawet. Ale mi go tu killem, killem. O! Dwa hity. O ty. Uuu. Ale jasno. No to silny był. <laughs> No i co teraz? Nic nie mam. Spróbujemy odbić nasze rzeczy. Hmm. Sobie tutaj, o, mamy troszkę irona. Weźmiemy tylko sobie mieczyk, zrobimy i chyba... Gdzie tu jest jakieś drewienko może? Muszę popisywać te skrzynki. O. Okej. To tu. Co tu? Ej, albo mi się wydawało, albo... Ej, a gdzie jest mój skin? Nie mamy go skina? O, no dobra. Trudno.
Nie wiem, co to jest, jakiś bug pewnie albo coś. Dobra, ja muszę iść i odzyskać moje rzeczy. Tak. Szybciutko. Jeden, jeden hit. Cztery serduszka. Co to było? No, tu są jakieś potwory. Ja chcę moje rzeczy. Już kurde. O, fajt, fajtujemy, fajtujemy. Zombie pa? Kurde, co to jest? Ja pierdzielę. Dobra, słuchajcie, poczekamy, aż będzie dzień. Nie, sorry. Okej. Jest dzień, dobra, lecimy. Może tam już nie będzie? Nic nie robię, żadnych narzędzi. Nie ma potrzeby. Dzień jest. To mnie tu nic nie zaatakuje. Ship. Biegnij, biegnij. A, już wrócił mi skin. Ha, fajnie. Widzę po rączce. No, wrócił. Super. O, tu jest jeszcze jakiś... On nie ginie. Dobra, idziemy tu, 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 tu. Szybciutko, szybciutko. Szybciutko po moje rzeczy. Tak. Tu są jakieś... O kurde. Jest. Ja pierdzielę. Ty jeszcze tu żyjesz? Mendo jedna? Gin. Dobra, gdzie są moje rzeczy? Hmm. Tędy szedłem, tak. Tu i tu w dół polazłem. Dobra. Tu są. Jestem ciekaw, czy dam radę uciec stąd. Ej, są? Tu jest ten. Dobra. Szybko. Szybko, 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 szybko. Szybko. Szybciutko moje rzeczy. O, i najważniejszy tu diamencik. To będzie najważniejszy. Dobra, nie widać. A, tu jakiś fireball. Hmm. Nie wiem, co to jest.
Dobra, załóżmy sobie ciuszki. Okej, pełno rzeczy tutaj mamy. Dobra. Czego możemy się tu pozbyć? Taki na przykład dołek wykopiemy, tak? I będziemy wyrzucać. To nam jest potrzebne, to nam nie jest potrzebne, to nam nie jest potrzebne. Też nie jest potrzebne. O, tu jest pełno rzeczy. Ten węgiel to olejemy. Też. To bierzemy, to zostawiamy. To nam niepotrzebne na razie. Niepotrzebne. Dobra. To możemy zamknąć sobie tutaj. O tak. No nie, nie. No, no dobra, zrobimy co innego. Zrobimy sobie tu skrzyneczkę. Już nie będziemy tacy. Tu to wyrzucimy, to, to. I oczywiście to. I tą zbroję. I ten mieczyk. I to. I diaksa. Tak, bo jak będziemy już jak nas zabiją, to znowu są te diaksy. Dobra. Połypiemy. Troszkę tutaj. Okej. Mamy creeperka. Gin! Wow. Super. Zombie pirate. Tam jest creeper, zombie, enderman. Nie patrzaj! O, popatrzał na mnie. Popatrzał. Niedobrze, niedobrze. Oj, kurde. Zabiłem? Zabiłem go? Tak. <laughs> No, czyli nie jest tak źle. Dobra, jeszcze tu będziemy. Troszkę. No dobra, to zostawimy sobie na następny odcinek tutaj. Na dół zejście. A tutaj ogarniemy teraz tą część. Trochę węgla. Dobra. Taki nudny odcinek wyszedł trochę, ale no cóż. Minecraft to nie tylko budowanie i zabawa. Trzeba też craftować. Dobra. Okej.
Kurde, kurde, kurde. Kuki zombie. Dobra, weźmiemy tak. Zrobimy tutaj manewr taki, że zatamujemy tą lawę. Okej. Oj, coś mi tu łypie. Co to było? Czy to lawa? Hmm. Okej. Dobra. Noż. Nie lubię tego. Nie lubię, nie lubię tej wody takiej płynącej, nigdy nie lubię. Kurczaki, no. Noż kurde, jeszcze za daleko. A w dupie z tą wodą. O. O, tak. Dobra. O, i jest Tinore. Dobra, zjemy coś. Tu nam się życie trochę odnowi. A może tutaj zostawimy takie, o, tak właśnie. O, to zostawimy tu. A to sobie tu zabudujemy ładnie. Dobra. Ok, czyli tutaj wbudujemy naszą taką przystań. Ok. Ja w wolnym czasie tak fajnie ogarnę. Tu zrobię jakieś drzwiczki albo coś, żeby tam można było pójść w tamtą stronę, chociaż tam nic za dużo tu nie ma. No właśnie, tu nic nie ma. Dobra, okej, czyli rozświetlimy sobie teren. Dobra, tu nic nie ma. A tutaj budujemy sobie tak. Tu będziemy mieli wyjście. A tu, o. A tam żeby pamiętał, żeby to wydobyć. Okej. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach. O, okej. Dobra. I na razie tak się tu zostawimy. E, to jest tin ore, silver ore. O! Mm, fajnie. Dobra. Mamy trochę tutaj zdobyczy. Już ten. A reszta O, coś mi przerwało. A, okej. Już jestem z powrotem. Yy, myślę, że to będzie koniec na dzisiaj. Resztę ogarniemy w następnym odcinku. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę. Tak. I do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.